Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja jestem Daniel, a Państwa zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka programu PlayWatch. Jedziemy. Popularna seria Assassin's Creed ma wrócić do korzeni. Tak przynajmniej twierdzi znany dziennikarz Jason Schreier, który podzielił się tą informacją na łamach Bloomberga. Nowa gra ma być znacznie mniejsza od kilku ostatnich produkcji, ale zamiast eksploracji stawiać na skradanie się i cichą eliminację wrogów. Ponoć nowy projekt miał być początkowo dodatkiem do Assassin's Creed Valhalla, ale ostatecznie przeobraził się w samodzielną, nieco mniejszą odsłonę serii. Mamy złe wieści dla fanów The Last of Us. Z informacji, które otrzymaliśmy, wynika, że serial oparty na przebojowej serii gier zadebiutuje dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Potwierdza to wcześniejsze plotki o nikłych szansach na premierę w tym roku. No cóż, nie pierwszy i nie ostatni raz musimy na coś dłużej poczekać. Uniwersum Transformers ma się natomiast dobrze, choć premierę Transformers Rise of the Beasts ku rozpaczy fanów przełożono na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to pojawiła się ostatnio także dobra wiadomość. Film ten bowiem będzie zaledwie początkiem nowej trylogii o niekończącej się wojnie Autobotów i Decepticonów. Na razie nie znamy żadnych szczegółów dotyczących dwóch kolejnych części cyklu, ale warto przypomnieć, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ma też zadebiutować w kinach animowany spin-off tej znanej serii. Życie Alexa Ridera to niekończące się pasmo niezwykłych niespodzianek, bo jak inaczej nazwać losy nastolatka, który dowiaduje się o tym, że przez całe życie poddawany był nieświadomemu szkoleniu szpiegowskiemu. Śmierć wuja sprawia, iż mimo początkowej niechęci zaczyna współpracę z departamentem, starając się rozwikłać tą zagadkę. W drugim sezonie chce wrócić do normalnego życia, jednak jak się zapewne domyślacie, kolejne dramatyczne wydarzenia pokrzyżują mu plany. Premiera drugiego sezonu serialu Alex Rider w poniedziałek siódmego marca od godziny dwudziestej pierwszej zero pięć, emisja po dwa odcinki, kolejne odcinki w każdy poniedziałek od dwudziestej pierwszej zero pięć w A X N. Wyczekiwane, choć wciąż wzbudzające kontrowersje Baldur's Gate trzy zadebiutuje najwcześniej w przyszłym roku. Jak podkreślił szef studia szalony Swen Vincke, ekipie zależy przede wszystkim na jakości, a w przypadku tak rozbudowanej fabularnie i mechanicznie gry oznacza to mnóstwo pracy. Gra już od ponad półtora roku jest obecna w fazie wczesnego dostępu, a twórcy ponoć mocno wsłuchują się w sugestie społeczności. No cóż, dwa tysiące dwudziesty czwarty to nie aż tak daleko, a po kilku ostatnich wpadkach dużych studiów chyba każdy z nas woli otrzymać produkcję dopracowaną, nawet jeśli oznacza to dłuższe oczekiwanie. W sieci pojawiły się spekulacje na temat tego, jakoby miała powstać kolejna odsłona gry Mad Max. Przypomnę, że pierwsza produkcja zadebiutowała w dwa tysiące piętnastym roku i mimo mieszanych ocen podbiła serca miłośników postapokaliptycznych pustkowi i zapachu benzyny. Co ciekawe, mimo tytułu nie miała ona zbyt wiele wspólnego z kultowymi już produkcjami filmowymi. I choć nie odniosła tak wielkiego sukcesu jak Mad Max na Drodze Gniewu, to zdobyła spore grono fanów, którzy z radością przywitaliby kolejną część. Przedstawiciele studia odpowiedzialni za nadchodzący System Shock Remake twierdzą, Że gra jest w całości grywalna. To dobra wiadomość, bo na nową wersję tej kultowej gry czekają z niecierpliwością zapewne nie tylko fani oryginału z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, ale też miłośnicy mrocznych horrorów science fiction. Choć nie znamy jeszcze dokładnej daty premiery, to przecieki z rdzenia Shodan wskazują, iż nastąpi ona jeszcze w tym roku. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnym Playwatchu, oczywiście na A X N. Do zobaczenia. Cześć.